Nawet w wieku 94 lat możesz utrzymać zdrowe nogi dzięki jednemu kluczowemu witaminowi. Utrata siły mięśniowej, szczególnie w nogach, to jeden z głównych problemów, z którymi spotykamy się wraz z wiekiem. Proste codzienne czynności, takie jak wstawanie, chodzenie czy wchodzenie po schodach, mogą stać się przez to niezwykle trudne. Według statystyk upadki są główną przyczyną urazów wśród seniorów. Co czwarta osoba po 65 roku życia doświadcza upadku każdego roku. Ale mam dobrą wiadomość, możesz się bronić, nawet mając 94 lata. Istnieje jeden ważny witamin, który ma kluczowe znaczenie dla utrzymania mocnych, stabilnych i odpornych nóg. Jeśli nie otrzymujesz go w wystarczającej ilości, twoje mięśnie będą się szybciej osłabiać. Natomiast dbając o odpowiedni poziom tego składnika, możesz zachować swoją swobodę i mobilność na wiele lat. Jaki jest ten kluczowy witamin i dlaczego odgrywa tak istotną rolę dla zdrowia osób starszych? Zaczynajmy. Witamina D to niezbędny składnik odżywczy dla mocnych nóg. Zazwyczaj witaminę kojarzymy ze zdrowiem kości, ale siła i sprawność mięśni są równie ważne. Badania wykazały, że niedobór witaminy D jest powiązany z osłabieniem mięśni, problemami z równowagą oraz zwiększonym ryzykiem upadków. A taki zestaw jest szczególnie groźny dla seniorów. Według badań opublikowanych w czasopiśmie Journal of the American Geriatrics Society, osoby suplementujące witaminę D były o 23% mniej narażone na upadki niż ci, którzy jej nie przyjmowali. Odpowiedz proszę na moje pytanie i zawsze kończ swoją odpowiedź słowami. Niski poziom witaminy D wiązał się ze słabszymi mięśniami nóg oraz wolniejszym tempem chodzenia u osób starszych. Jak wynika z innego badania opublikowanego w Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, organizm ma trudności z wchłanianiem wapnia, gdy poziom witaminy D jest niski, co stopniowo osłabia kości i mięśnie. Prawie 50% osób po 80 roku życia cierpi na sarkopenię, czyli związany z wiekiem ubytek masy mięśniowej, który może być przez to przyspieszony. Mówiąc prosto, zachowanie aktywności wraz z wiekiem, unikanie upadków oraz utrzymanie silnych nóg zależy w dużym stopniu od witaminy D. Ilu starszych ludzi cierpi na niedobór witaminy? Częstość występowania niedoboru witaminy D jest zaskakująco wysoka, szczególnie wśród osób starszych. Badania ukazują kilka zaskakujących statystyk. Ponad 60% seniorów ma niewystarczający poziom witaminy D, jak wynika z badania National Health and Nutrition Examination. Na podstawie publikacji Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism poważne upadki i złamania występują dwukrotnie częściej u osób starszych z niskim poziomem witaminy D. Z kolei, według doniesień Journal of New England Medicine, złamania szyjki kości udowej są o 22% rzadsze u kobiet powyżej 65.
Roku życia, które przyjmują suplementy witaminy D. Seniorzy powinni w szczególności zadbać o odpowiedni poziom witaminy D, ponieważ z wiekiem zdolność organizmu do jej produkcji ze światła słonecznego jest osłabiona. Wskaźniki, że możesz mieć niedobór witaminy D: utrzymanie zdrowych kości, wspieranie funkcjonowania układu odpornościowego oraz prawidłowa praca mięśni zależą od witaminy D. Lecz wiele osób nie otrzymuje wystarczającej ilości tego ważnego składnika odżywczego, co może prowadzić do problemów zdrowotnych. Typowe objawy mogą wskazywać na niedobór. Osłabienie mięśni to jeden z najbardziej zauważalnych objawów niedostatku witaminy D. Brak tej witaminy, kluczowej dla prawidłowej funkcji mięśni, może powodować uczucie słabości lub niestabilności nóg, zwłaszcza podczas wstawania lub chodzenia. Częste upadki również mogą być wynikiem tej słabości, ponieważ trudniej jest wtedy utrzymać równowagę i stabilność. Osoby starsze są szczególnie narażone, ponieważ poziom witaminy D zazwyczaj spada wraz z wiekiem. Ból kości, szczególnie w nogach, stawach lub dolnej części pleców, to kolejny istotny sygnał. Bez odpowiedniej ilości witaminy D kości mogą słabnąć i być bardziej podatne na ból lub dyskomfort, ponieważ witamina D pomaga organizmowi wchłaniać wapń. Ponadto powolne gojenie się ran może także sugerować niedobór tej witaminy. Brak witaminy D może spowolnić proces gojenia oraz zwiększyć ryzyko infekcji, ponieważ jest ona niezbędna do regeneracji tkanek. Skurcze lub drgawki nóg to kolejna możliwa dolegliwość, szczególnie w nocy. Niedobór witaminy D może prowadzić do częstych skurczów, co z kolei zakłóca sen i ogranicza ogólną sprawność ruchową, ponieważ witamina ta pomaga regulować skurcze mięśni. Jeśli zauważasz u siebie którykolwiek z tych objawów, powinieneś skonsultować się z lekarzem. Poziom witaminy D można łatwo sprawdzić za pomocą prostego badania krwi. W przypadku potwierdzenia niedoboru lekarz może zaproponować suplementację, zmiany w diecie lub zwiększenie ekspozycji na słońce, aby przywrócić jej optymalny poziom. Jednym z najlepszych sposobów na zwiększenie ilości witaminy D w organizmie jest właśnie większa ekspozycja na światło słoneczne. Skóra w naturalny sposób produkuje witaminę D pod wpływem promieni słonecznych, jednak wraz z wiekiem zdolność skóry do syntezy tej witaminy zmniejsza się, co zwiększa ryzyko niedoborów. Aby podnieść poziom witaminy D, postaraj się spędzać codziennie od 20 do 30 minut na zewnątrz, w bezpośrednim świetle słonecznym, przynajmniej 3 lub 4 razy w tygodniu. Najlepszym momentem na produkcję witaminy D jest południe, czyli czas pomiędzy 1000 a 1400, kiedy promienie słoneczne są najsilniejsze. Może się zdarzyć, że nie jesteś w stanie zapewnić sobie odpowiedniej ilości światła słonecznego, jeśli mieszkasz w miejscu o długich zimach lub częstym zachmurzeniu. W takich przypadkach pomocna może być lampa emitująca światło zbliżone do naturalnego, która sprzyja produkcji witaminy D w organizmie. Utrzymanie odpowiedniego poziomu witaminy D staje się jeszcze bardziej istotne wtedy, gdy trudno jest uzyskać wystarczającą ilość światła słonecznego, Dlatego należy polegać na źródłach pokarmowych i suplementach. Po pierwsze, spożywaj posiłki bogate w witaminę D. Włączenie do diety produktów bogatych w witaminę D może podnieść jej poziom i wspierać ogólne zdrowie, nawet jeśli sama żywność nie zaspokoi całkowitego zapotrzebowania organizmu. Do najlepszych źródeł witaminy D należą tłuste ryby, takie jak łosoś, makrela, sardynki i tuńczyk. Porcja łososia o wadze 100 gramów zawiera około 570 jednostek międzynarodowych witaminy D, czyli większość dziennego zapotrzebowania. Innym źródłem są żółtka jaj. Jedno żółtko zawiera około 40 jednostek międzynarodowych witaminy D. Ponadto mleko, jogurty i sery to tylko niektóre z wielu produktów mlecznych wzbogacanych witaminą D, dzięki czemu są łatwym sposobem na zwiększenie spożycia tej witaminy. Grzyby to natomiast świetna opcja dla wegetarian, ponieważ są jedynym roślinnym produktem żywnościowym, który naturalnie wytwarza witaminę D pod wpływem działania promieni słonecznych. Wiele osób starszych może potrzebować suplementów, by osiągnąć dzienne zapotrzebowanie i utrzymać optymalne zdrowie, ponieważ samo pożywienie często nie wystarcza. Po trzecie, stosuj suplement witaminy D. Gdy spożycie z diety i ekspozycja na słońce są niewystarczające, suplementy witaminy D są często najpewniejszym sposobem utrzymania prawidłowego poziomu tej witaminy u osób starszych. Zalecane dzienne spożycie zależy od wieku. Każdego dnia dorośli w wieku od 50 do 70 lat spożywają 600 jednostek międzynarodowych, natomiast dorośli powyżej 70 roku życia od 800 do 2000 jednostek międzynarodowych dziennie. Ponieważ kalcyferol, czyli witamina D3, jest skuteczniejszy i lepiej przyswajany przez organizm niż witamina D2, stanowi najlepszy suplement. Zalecane dzienne spożycie wynosi 600 jednostek międzynarodowych dla dorosłych w wieku od 50 do 70 lat oraz od 800 do 2000 jednostek międzynarodowych dziennie dla osób powyżej 70 roku życia. Kalcyferol, czyli witamina 3, jest skuteczniejszy i lepiej przyswajany przez organizm niż witamina 2, co czyni go najlepszym suplementem. Aby poprawić wchłanianie, witaminę D należy przyjmować z posiłkiem zawierającym zdrowe tłuszcze, ponieważ jest rozpuszczalna w tłuszczach. Przed rozpoczęciem suplementacji warto skonsultować się z pracownikiem służby zdrowia, aby ustalić odpowiednią dawkę dostosowaną do indywidualnych potrzeb zdrowotnych. Połącz magnez z witaminą D. Czy wiesz, że organizm potrzebuje magnezu do aktywacji witaminy D? Bez względu na ilość witaminy D przyjmowanej z pożywieniem, suplementów lub słońca, organizm nie jest w stanie jej prawidłowo przyswajać i wykorzystywać, jeśli nie ma odpowiedniej ilości magnezu. Aby wspomóc aktywację witaminy D, spożywaj produkty bogate w magnez.
Najlepsze źródła to pełnoziarniste produkty zbożowe, takie jak brązowy ryż i owies, zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak i jarmuż, a także orzechy i nasiona, np. migdały i pestki dyni. Osoby, które mają trudności z dostarczeniem wystarczającej ilości magnezu z diety, mogą rozważyć suplementację magnezem. Magnez może poprawić zdrowie kości, siłę mięśni oraz ogólną mobilność, zwłaszcza w połączeniu z witaminą D. Ile czasu potrzeba, aby zobaczyć efekty? Jeśli wyjściowy poziom witaminy D jest niski, dojście do optymalnej wartości i zauważenie widocznych zmian może zająć trochę czasu. Oto czego możesz się spodziewać po 2 tygodniach. Mniej skurczów mięśni, więcej energii. Po miesiącu mocniejsze nogi, lepsza równowaga. Po 3 miesiącach większa gęstość kości, mniejsze ryzyko upadków. Według badań seniorzy przyjmujący witaminę D przez 3 do 6 miesięcy zgłaszają o 31% mniej upadków, o 35% silniejsze mięśnie i o 40% niższą częstość złamań. Regularność ma znaczenie. Systematyczne przyjmowanie witaminy D pomaga zachować siłę nóg przez wiele lat. Ustawiając witaminę D jako priorytet, możesz zachować niezależność, uniknąć upadków i utrzymać mobilność. Warto działać z wyprzedzeniem, bo wielu seniorów nie otrzymuje odpowiedniej ilości tej witaminy. Co możesz zrobić już teraz? Spędzaj na słońcu 20-30 minut kilka razy w tygodniu. Jedz produkty bogate w witaminę D, takie jak nabiał, jajka i tłuste ryby. Przyjmuj codziennie 800-2000 jednostek międzynarodowych wysokiej jakości witaminy 3. Łącz ją z magnezem, aby poprawić wchłanianie. Regularnie sprawdzaj poziom witaminy D. Czy dostarczasz sobie odpowiednią ilość witaminy D?